Dzień dobry, moi kochani. Jak widzicie, pakujemy się, jedziemy w końcu odpocząć nad morze do Międzyzdroi. Boże, jak się cieszę, że sobie troszkę, słuchajcie, odpocznę, bo się dosyć narobiłam. Ktoś, kto mnie zna, to wie, ile Aga pracuje. Więc myślę, że mi się należy. Więc słuchajcie, mam już walizki popakowane, trzeba tylko tą jedną zamknąć. Tutaj Majeczka dostała taki fajny, słuchajcie, komplecik. Taki Barbie z Zary. Wam pokażę. Takie do tego spodenki. Bardzo fajne, też z Zary. I tu gdzieś miała fajną jeszcze bluzeczkę. O, taki komplecik. Zobaczcie. Fajny Barbie. Chcieliśmy podziękować cioci Marcie, bo dostała to od cioci Marty. No. No. I jesteśmy spakowani. Zamykamy torbę. Majeczko, że jedziemy? Ja też się cieszę. Więc pakujemy, zamykamy i śmigamy.
Ale patrz, jak to zamknięte wszystko.
Jesteśmy już właśnie na dworcu w Gnieźnie. Jest godzina dokładnie druga pięćdziesiąt siedem. Proszę bardzo. I za chwilkę będziemy mieli pociąg. Więc idziemy, żebyśmy zdążyli. Jesteśmy, słuchajcie, w pociągu. Jedziemy teraz do Poznania. Zobaczcie, jest puściutko. Nie ma, słuchajcie, nikogo w wagonach. Wszystko puste. Jesteśmy, kochani, już w Poznaniu. Czekamy teraz na pociąg do Międzyzdroi. Majeczka nam, słuchajcie, zasnęła. Zobaczcie, jak sobie słodko śpi. Pokażę Wam właśnie fajny wózek, jaki zakupiliśmy, turystyczny. Firma Weska. Nie jest to, słuchajcie, żadna reklama. Po prostu chcę Wam pokazać fajny wózek, jaki można sobie zakupić, jak się ma małe dzieci. Zobaczcie sobie, jak słodziutko sobie śpi.
Zobaczcie, wózek jest bardzo fajny. Tu ma, słuchajcie, koszyk. Można sobie naprawdę dużo tutaj powkładać. Tak jak widzicie, o, już tu mamy napój, ma i y, buciki, y, chipsy. Tutaj macie rączkę jedną, tutaj macie drugą rączkę. No to akurat jest bardziej wygodniejsza. Fajne ma koła grube, można po piachu jeździć. Y, tutaj też macie fajne kieszonki. Można sobie jakiś napój powkładać, jakiś telefon, pieniążki, duperelki. Tutaj macie hamulce. No i tak to właśnie wygląda, więc polecam. Słuchajcie, ten wózek dla małych dzieci, jak się ma. Później Wam pokażę, jak Majeczka się obudzi, że można sobie wsadzić dwójkę dzieci, można przypiąć sobie pasami. Naprawdę polecam wózek.
Chodź na lewo. Proszę. Dla pani. Dobra.
Super.
Misiu?
Przyjechaliśmy już, kochani, do Międzyzdroi. Jesteśmy w hotelu Belmar, ale musimy niestety poczekać jeszcze za pokojem, bo nie jest gotowy, więc wykorzystamy sobie ten czas i idziemy sobie coś zjeść. Zjemy sobie jakąś rybkę, wypijemy coś i wrócimy do hotelu się przebrać. Jest, powiem Wam, piękna pogoda, dwadzieścia pięć stopni, więc trzeba się wybrać nad morze. Więc zapraszam Was z nami.
Właśnie kupiliśmy sobie ponczusia w Międzyzdrojach. Są przepyszne te ponczusie. Mamusia wzięła tobie z kremem orzechowym. Nieważne, że jedziemy teraz na obiadek, ale przed obiadkiem wmucimy se pączka, co? Tata wyciągnie może pączusia nam. Ale piękny. O, nie mogę. Poczekaj, tatuś, daj tak. O, to sobie chwyciła w paczuszce, wiesz? Tu. Tu, o. I tak sobie proszę. Tak sobie zjedz pączuś. Tylko trzymaj sobie tutaj, o. I powiesz mamie, czy jest dobry. On takie świeżutkie, bo tutaj pieką. Ale pycha, co? Jeszcze ciepły, nie? <laughs> O matko, tata chyba jej smakuje, zobacz to. Jak się napchała. Tatuś, spróbuj.
Nie.
No spróbuj, pyszny jest. Dobry?
Mhm.
Mmm, teraz mama. Przepyszne. Tu są takie dobre pączusie w tym pasażu w Międzyzdrojach. Mmm, pychotka. Polecam pączusia. Trzeba musimy zaostrzyć. Bo nie widzę, o. Dobra pączkarnia. Proszę, mama poszła tylko na chwilę do sklepu i na co ty już namówiłaś tatusia? Na króliczka i na bransoletki.
Na króliczka i na blond.
Pokaż te bransoletki. Co tam jest napisane?
Jest napisane Maja, Maja Kubu.
Buźka piękna. Ten króliczek też jest śliczny. Pokaż tego króliczka. Jak żywy. No piękny. Ech, jedziemy. Moja familia idzie. Hehehe. Nie za dużo chipsów, bo idziemy na obiad. Teraz tatuś, szykuj po grosiku. I wrzucamy sobie zaraz do... O, tu pan pięknie gra.
O. Fajnie, bardzo przyjemnie w tym parku jest. O, i tu jest, słuchajcie, fontanna. Przybliżę wam ją. I do tej fontanny musimy wrzucić sobie po grosiku. Masz po grosiku? O, to jest ta właśnie słynna fontanna. I tutaj sobie wrzucimy. No wrzuć sobie i pomyśl sobie życzenie.
No patrz.
Poczekaj, Majusia sama sobie pomyśli życzenie i wrzuć sobie pieniążka.
Ja pomyślę sobie, co sobie życzę.
Tata też? Mama też.
Tak.
Proszę, wrzuć sobie, pomyśl sobie życzenie.
A tym?
No, no, no po cichutku sobie pomyśl i wrzuć pieniążka. Tatuś, pomyślałeś już?
Tak.
Tak, Majeczka pomyślała życzenie?
Tak, nie wiem,
To mama teraz też myśli życzenie. Rzucam. Plum.
rzuć sobie, rzuć. No rzuć, pomyśl sobie życzenie.
No.
Nie chcesz myśleć?
O, plum. Super. Zobaczcie, jaki piękny paw zrobiony z kwiatów. Wow, śliczny. Przepiękny. W samym centrum Międzyzdroi. Właśnie weszliśmy z Majeczką sobie do Diversa zobaczyć ciuszki. Maja sobie taką stylizację wybrała, bardzo ładną. Pokaż, Majeczko. No fajna bluzeczka, do tego spodenki.
I tak.
Łososiowy kolor.
Tył.
Wow, ale jest ekstra. Piękne. A ja sobie wybrałam, słuchajcie, przymierzam spodnie, ale chyba sobie je wezmę, bo
Podejdź.
Co kupiłaś sobie?
materiał jest przepiękny. No, bierzemy.
Misiu.
A ja tu sobie wybrałam taki fajny materiał.
Ja idę z tobą kupić.
Zobaczcie, ale jest czad. Piękny. Takie spodnie. Super. Naprawdę materiał jest czad. Więc bierzemy, kochani. Jesteśmy, słuchajcie, już w smażalni rybnej Promyk. Przyjeżdżamy tutaj na tą rybkę już od wielu, wielu lat. Powiem wam, że rybka jest przepyszna. Zawsze sobie zamawiamy ją w cieście.
Nie, to ściągnę. Wow!
Za chwilkę sobie zobaczycie, jak nam przyniosą rybkę.
O, zupka do ciebie idzie.
I to jeszcze kupiłaś. No, dziękujemy.
O, dziękujemy.
To jest chłopiec, on pracuje.
O, mamy w takim garnuszku ładnie.
No to właśnie, on pracuje.
No, widzisz, jak chłopiec ładnie pomaga.
Tacie pomaga, wiesz?
No.
Albo dziadkowi.
W takim garnuszku Majunia dostała zupkę pomidorową.
Ale będzie, to jest taka zupka pyszna, co?
Wow, ale pysznie wygląda. Mm. Musi troszkę ostygnąć, ale na pewno jest pyszna. Zobaczcie tą osę. Usiadła mi na wacie cukrowej i ani rusz, żeby zejść. Zobaczcie, jak muci tą watę cukrową.
No, gdzie mamusia twoja ptako śpi?
No tak wygląda hotel, w którym właśnie teraz jesteśmy w Międzyzdrojach. <clears throat> Tutaj widzę, że jest łóżko sypialniane. O, taka sypialenka. Tu macie okienko, widok, jakieś tam domki. Tutaj jest taka jakby jadalnia z kuchnią. Bardzo fajna, można sobie, widzę, gotować. Wszystko jest. Pokażę Wam łazienkę. Tylko wiesz co, kartę byś musiał włożyć, bo nie ma prądu. Mhm.
Teraz mamy prąd, tu jest łazieneczka. No, bardzo, bardzo ładna, piękna. No ślicznie. Najważniejsze, że jest czyściutko. Kibelek. Tutaj o, zlewik, fajne ręczniczki, Aqua Resort. Tutaj prysznic. Super. Tak właśnie oto to wygląda. Tutaj jest jeszcze szafa, można o, suszyć sobie rzeczy. Zobaczymy, jaki jest taras. O, ale duży taras. Wow. Ta-da, ta-da. O, ale duży tarasik. Można tutaj balety robić, słuchajcie. O, tu jest taki widok. Matko, to jest tak wielki hotel, słuchajcie. Ale pięknie. Takie ładne widoczki mamy. O, proszę bardzo. Ta-da, taką mamy stylóweczkę. Tatuś ubrany na bluzeczkę Burberry biała, spodnie Philipa Pleina, majeczka wygląda jak syrenka niebiesko-miętowa, a mama jak syrenka łososiowa. Idziemy, słuchajcie, teraz na kolacyjkę sobie coś zjeść, więc idźcie z nami, zapraszam. Misiu, teraz słuchaj, opowiem ci kawał. Przychodzi wnuczek do babci i mówi: babciu, skąd wzięłaś te pyszne orzeszki? A babcia mówi: z Tofifi. <laughs> Mm. Jeszcze jeden. Yy, tatuś mówi do córki, skąd masz to jabłuszko? A córka mówi, od sąsiada. A tatuś pyta córkę, a sąsiad wie? No wie, przecież mnie gonił. Dobre, co? O, te lampy są fajne, nie? Ale zobacz, no i tu można żarówki wymieniać, bo zobacz, to są takie, akurat tu w ekranie wychodzą takie żółte, ale jest ciepłe światło. O, i to mi się podoba, bo przeważnie zimne jest światło. Fajne takie na tarasiku, nie? Musimy sobie zakupić taki lampion. Jesteśmy właśnie na deptaku w centrum Międzyzdroi. Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt sześć. Tak właśnie wygląda deptak w Międzyzdrojach. Wieczorkiem. Wszystko ładnie już oświetlone. Tam sobie pójdziemy zobaczyć, wiesz?
Nie?
No tam sobie pójdziemy w głąb.
Jaki śmieszny!
Idziemy na molo. Akurat tutaj jest pełno wszystkiego i rzeczy, zabawek. Można tutaj sobie usiąść, kawkę wypić, deserek zjeść. Tu są gry. Tutaj są bardzo dobre desery lodowe.
Weź sobie.
Nie no, już dzisiaj nie, bo już się najadłam dzisiaj.
Zjedz sobie jeszcze jedno.
No pewnie, dwa jeszcze zjem. Zobaczcie, jakie fajne bezy.
Wybiła już, słuchajcie, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia osiem. Zachód słońca, zaraz wam pokażę. Idziemy właśnie na plaży. Są troszeczkę chmury, więc ten zachód słońca nie jest aż taki widoczny. Obracam się i zobaczcie. Zobaczcie, jaki widok piękny. Co ci ten tata robi? Będziesz znowu syreną? Ale wiesz, tata, jak zrobimy ogon? Patrz, tak zrobimy ogon, taki inny. Tak, poczekaj, nie, nie. O, i teraz mama zrobi tu ogon. Uf, aj, nie. Patrz, zrobimy taki ogonek. O, rybki i Maja będzie syreną. O.
O. O. Chodź tata z góry, zobacz. Majeczka jest syrenką. Majeczko, serduszko puść piękne dla widzów. Na dzisiaj, moi kochani, już kończymy ten vlog. Było dzisiaj pięknie, ciekawie. Jutro zaczynamy kolejny dzień, będziemy nagrywać. Zapraszamy jutro. Tak, będziemy nagrywać kolejny vlog, więc dzisiaj, słuchajcie, się z wami żegnamy. Majeczka już jest wykończona, nie ma siły, prawda? Tylko do kąpania i do spania. Więc widzimy się w następnym vlogu. Pa, pa!